Szanowni Państwo, jeśli jesteście w okolicach Szczecinka czy Bornego Sulinowa, warto zobaczyć największą zaporę czołgową, element wału pomorskiego w okolicach Bornego na drodze do Łubowa. Zapora drogowa liczy ponad osiemnaście metrów, a cały kompleks zapór, bo jest tu też część kolejowa, to ponad pięćdziesiąt metrów z zapory kolejowo-drogowej. Bo wał pomorski to nie tylko same bunkry bojowe, to również inne elementy jak jazy forteczne, jak forteczne linie telefoniczne, jak zapory drogowe. Każda droga, która przecinała wał pomorski, była praktycznie odgradzana taką zaporą. Zapory wtykowe, zapory, które w drogach służyły do normalnej jazdy, a na wypadek zbliżającego się frontu po włożeniu dwuteowników w dwa rzędy wystarczyło, żeby żaden ówczesny czołg nie mógł sforsować takiej zapory. Jeśli nawet udało mu się to sforsować, to najczęściej był kierowany pod któryś z bunkrów, przy którym stała armata przeciwpancerna. Także odwiedzając nasze okolice, warto zobaczyć te elementy wału pomorskiego. Wspomniany zespół zapór przeciwczołgowych to ponad osiemnastometrowa zapora drogowa i kilkanaście metrów zapory kolejowej po mojej prawej stronie. Natomiast pomiędzy tymi dwoma zaporami znajdowało się miejsce, gdzie składowano dwuteowniki, które były wkładane następnie do gniazd, i miejsce, na którym stoję, było zadaszone, czyli one sobie tutaj spoczywały. Natomiast pomiędzy jedną częścią a drugiej zapory były wbite drewniane pale, które też jakby zabezpieczały miejsce przed przejazdem czołgów.